Zrobi Quest wszystko to, czego chce.
Muszę spławić knypka, bo drażni mnie.
Ja jestem szefem i mój wystarcza gest.
Ten książę Nestor moją zmorą jest.
Ratuj świat, Questa świat. On siłę ma, lecz rządzę ja. Ratuj świat, Questa świat.
Beze mnie szybko byś w kłopoty wpadł.
Ruszaj tam, gdzie Nestor i Quest. Ratuj świat, Questa świat.
Nie cierpię czołówek.
Świat Questa. W poszukiwaniu mocy. Część pierwsza.
Brokułowy cios!
Ziemniaczane uderzenie! Ha!
Wściekłość selera! Ha!
Moja mama zawsze męczyła mnie zdrowym jedzeniem. Nadeszła chwila zemsty! A macie!
O, pyszne puree! Czy mógłby mi ktoś przynieść jakiś sos?
Hokus pokus, w blasku słońca wasz czas warzywa dobiegł końca! Spójrzcie! <laughs> Latające warzywa!
Zmiażdżmy go!
Ugotujmy! I odsteczmy!
No, śmiało! Nie cierpię natrętnych warzyw. Ach, nareszcie spokój.
Ale pewnie nie na długo. Ciekawe, co teraz wymyśli Spite. Wściekłe owoce? No dajcie spokój.
<laughs> Zamienili moją armię wojowniczych warzyw w sałatkę jarzynową!
To był po prostu mały wypadek przy pracy.
Co? Wypadek? Przy pracy? Zamilcz! Jak mam przywołać ziarno cienistego, skoro Quest ma wszystkie miecze? Lepiej idź stąd.
Wyganiasz mnie?
Przestań wyjadać mi warkokły. Poczęstuj się ty. Wystarczy, że te głąby znajdą i aktywują miecz energii i będzie po wszystkim. Żegnaj ziarno cienisty i żegnaj marzenie o podboju świata.
Ależ nie martw się, lordzie Spite. Ja cię na pewno nie zawiodę. A w niedługim czasie zyskasz nowy przydomek, zły.
Ale o czym ty mówisz? Przecież to moje drugie imię. Lord Corneliusz Zły Spite. Spójrz.
Prawo jazdy. Spite Corneliusz Zły.
To zdjęcie zawsze mnie rozbraja. <laughs>
A teraz wybacz mi, mój lordzie, <laughs> Korneliuszu.
Nie ufałbym jej.
Ja nikomu nie ufam. Nawet sobie.
Miecz energii jest na tym szczycie. Nazywa się on Wielkim Szczytem, który jest tak wielki, że wielki to za mało powiedziane.
Gdy już odzyskam tron, poskracam nazwy tych wszystkich miejsc.
Albert, stój!
Zło się unosi w eterze.
Droga mówi, że wyczuwa w pobliżu zło. Coś się wydarzy, coś bardzo ważnego.
Co?
To nie wygląda zbyt dobrze.
Już wiem. Wymyślę zaklęcie ochronne.
O nie, nie. Przez twoje ostatnie czary straciłem owłosienie na klacie. I całe ubranie.
To nie był przyjemny widok.
Dużo ćwiczyłam.
Nie przejmuj się, Quest. Mamy przecież magiczne miecze. Ja nas obronię.
I tego właśnie się boję. Tylko nie zrób niczego głupiego, te miecze mają ogromną moc.
Niczego głupiego? Mówisz do księcia, który zawsze i wszędzie daje radę. Wiem, co to prawdziwa moc. O! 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 Nic mi nie jest!
No dobrze, Anno, do dzieła.
Jasne. Uwaga! Zaklęcie ochrony przejdzie swój test. Pod jego wpływem niech będzie nasz Quest!
Nie czuję różnicy. Co jest?
<laughs> Co za głupiec! Żadne nieudolne zaklęcie tej dziewuchy nie ochroni ich przed moją wysublimowaną iluzją.
Wysublimowaną? A co to słowo w ogóle znaczy?
Synonimami przymiotnika wysublimowany są na przykład nietuzinkowy czy też niestereotypowy.
Ta, wiedziałem.
Za chwilę przywołam potężne moce ciemności. Najbardziej zależy mi na mocach mrocznej czekolady.
Powiedziałaś czekolady? Powiedziała czekolady?
Co tak ładnie pachnie?
O, normalnie ślinka mi cieknie.
Kup sobie w końcu śliniak!
Stójcie!
Czekolada! O, pycha!
Grer jest cały w polewie.
Czeko monstra!
Nie cierpię czeko monstrów. W takim razie sprawdźmy, które z nich są nadziewane. <laughs> Taki żarcik.
Zejść mi z drogi! Nie boję się króliczków, nawet tych czekoladowych!
To nie jest dobry pomysł, Knypku.
Miecz powietrza! Zwalczymy czekoladę czekoladą!
Jej! Pomocy!
Ach. Czas przetestować zaklęcie Anny.
O, nie wiem jak wy, ale ja już nigdy nawet nie spojrzę na czekoladę.
A ja nie! Uwielbiam słodycze!
Tak naprawdę to nie jest czekolada. Zjadasz jajka czekomonstrów.
O? Au! Au, au! O, mój ząb! Boli mnie!
No pokaż mi go. No tak, twoje szkliwo zjadają czekoladowe bakterie.
O, wyjmijcie je szybko!
Masz za swoje. Tylko pamiętaj, ostrzegałem cię.
Hej, jako książę mogę używać magicznych mieczy, kiedy tylko zechcę. O!
Jeśli chcesz pozbyć się bólu, pożegnaj się z zębem. Mogę ci pomóc.
To dziwne, ale właśnie ból zniknął. Au!
Wybaczcie moją nadgorliwość, ale czy nie mieliśmy czasem szukać miecza energii?
Nieopodal wielkiego szczytu leży miecz, który jest daleko od strzelistej wieży. Tam też połączyć można 5 mieczy.
Może ktoś to przetłumaczyć?
Droga mówi, że aby stworzyć i aktywować miecz mętrzy dusza, musimy dostać się do słynnej strzelistej wieży.
Wielki szczyt, strzelista wieża, rozumiem. Idziemy!
Czekoladowe króliki? No proszę cię. I co jeszcze? Pisanki?
Nie denerwuj się. Questa i resztę czeka niebezpieczna przeprawa, która będzie pełna przykrych niespodzianek. Osobiście tego dopilnuję, lordzie.
Naprawdę?
Zauważyłeś, że książę ma pewną słabość?
No pewnie. Jaką?
<laughs> On lubi zgrywać bohatera.
Oczywiście nie można było schować miecza na piaszczystej tropikalnej plaży, bo po co? Niech się męczą i włażą po stromych zboczach.
Patrzcie, miecz energii!
Udało nam się! Juhu! Tak! O!
No świetnie, więcej śniegu! Wiecie, potrzebuję wakacji gdzieś na leżaku brzuchem do góry.
Niebieski śnieg jest jeszcze gorszy od żółtego. Rozdzielmy się, musimy zdobyć ten miecz.
Hej, mrożonko! Powąchaj moją pięść! No cóż, muszę potrenować, ale przynajmniej się trochę rozgrzałem.
Czary mary, gromy z nieba! Kilku śnieżek mi potrzeba!
Ale mi zimno!
Jesteśmy śnieżkami.
O rany, naprawdę potrzebuję urlopu.
A nie, nie dadzą w spokoju się potoczyć!
Dobra, piękny. Zobaczymy, co potrafisz.
O! Miecz energii! O! Mały książę, jesteś wielki! <laughs> Hurra, tak! Uhu, tak! Przykumaj kocie ruchy!
Skończ te popisy i schowaj się w bezpiecznym miejscu.
O nie! Za chwilę będziecie mi mówili lodołamacz! Czas podgrzać atmosferę!
Nie!
Miecz ognia! Ha! Mówiłem, że dam radę! O, o! Ratunku!
Nestor!
Ach, co za gamoń.
O, znowu będę miał siniaki!
To nie wszystko!
Mówiłam, że się nie powstrzyma. Dlatego właśnie stworzyłam śnieżnego potwora. Wiedziałam, że będziesz zgrywał bohatera.
Trole, bądźcie tak uprzejme.
Nie ujdzie wam to na sucho!
Nestor!
Ech, nie jest dobrze.
W poszukiwaniu mocy. Część druga.
Polecieli do zamku Mulux. Musimy ratować Knypka, ale przede wszystkim miecze.
Grer, pewnie nie zabierzesz nas na dół.
Nie.
O! Au! Na co się gapicie, warkokły? Do budy, głąby!
Brakuje mi tylko jednego miecza. O, chwila, wcale nie brakuje. Mam wszystkie. Zebrałem 5 sztuk. Miecz ziemi, wody, powietrza, ognia i miecz energii. Wkrótce potężny miecz męczydusz będzie mój. A ziarno cienisty, największa kanalia na świecie, <laughs> zostanie uwolniony.
Śliczne.
Sio!
Au!
To moje miecze i nie dzielę się nimi.
Dobrze, przerośnięte dziecko.
Odwróć się łaskawie.
Jak chcesz. Muszę trochę przypudrować nos.
Tak, 5, aha, 37, 12, aha. Jego kod pocztowy. Półgłówek. Powiedz mi, mój lordzie, czy wiesz, gdzie aktywować miecz męczy dusz?
Książę nam pokaże.
Nigdy! Nigdzie się nie ruszę, dopóki nie zrobicie czegoś z moim bólem zęba. Żądam wizyty u dentysty!
Co? Dentysty? A, ja nigdy nie byłem u dentysty.
Ja też nie.
Najwyraźniej nigdy też nie używałeś szczoteczki. Chyba mogę pomóc. Znam dentystę, który ma niedaleko gabinet. Jest bardzo dobry.
Jasne.
Drogi lordzie, może ty także skorzystasz z okazji i wyleczysz swoje spróchniałe zęby. Co ty na to?
Mnie się moje zęby podobają. Są zgniłe i mają dobrą przyczepność.
Zamek Mulux zniknął.
Ostrzegam. 5 mieczy w wieży równa się aktywacja miecza męczy dusza i pobudka groźnego strażnika miecza. Kto pokona tego brodacza, ten zdobędzie jego miecz. W przeciwnym razie cała wyprawa weźmie w łeb i zdejmą nas z ramówki.
Hej, popcorn!
Skoro rozpuszczony księciunio jest w naszych rękach, ten wielki kwadratowy web quest na pewno jest tuż za nami.
Pozwolisz? Odwrócę ich uwagę, popełniając niewinne oszustwo.
Wyśmienicie!
Bez odbioru, nara!
Oho, całkiem niezłe wyjście.
Bagno dziwadeł.
Ha! Już wiem, skąd nazwa bagno dziwadeł.
Wprost uwielbiam to miejsce.
Zdrada! Na pewno czujesz się tu jak w domu.
Jestem dla ciebie dziwna? To co powiesz na to?
Beki. Nie cierpię beków. Ach, przydałyby im się miętówki. O! Nie ma to jak wieczorna toaleta.
Dobrej magii bluszcze chaszcze, niech te beki zamkną paszcze!
Ojej. Tada!
Nigdy nie lubiłem kuchni francuskiej. Twoje drobne beki są dla mnie za cienkie.
Ty wielki, głupkowaty osiłku! Co powiesz na rozmiar XXL?
Mały czy duży, nie ma znaczenia.
Podawać z masłem czosnkowym.
Niech to!
Zgłodniałem trochę. Przekąśmy co nieco.
A co powiecie na ślimaki?
Straciliśmy dużo czasu. Idziemy dalej.
Ogon! Strzeż walizki z mieczami jak oka w głowie.
Nikt jej nie dotknie.
Witaj u doktora Uberangsta, dentysty, fryzjera, znachora, kowala, wypychacza zwierząt i klauna do wynajęcia. <laughs> Jesteśmy na miejscu.
Zagęszczaj ruchy.
Ale ząb już mnie nie boli.
Usiądźcie, proszę. Sprawdzę, co u pacjenta w akwarium z pijawkami.
Uuu, co ja widzę? Magazyn najstraszniejsze zamki i lochy.
<laughs> Chyba za długo pana trzymałem w środku, panie Wąs.
Wiecie, z moim zębem już dużo lepiej. Możemy już stąd iść.
Przez twojego zęba musiałem odłożyć swoje niecne plany, więc przestań marudzić i przygotuj się na rwanie!
Leż spokojnie, zrelaksuj się, to nie zaboli.
Ale nic mi nie jest, poważnie!
Tak, tak, niczego się nie obawiaj, młodzieńcze. Otwórz buzię. Jestem przekonany, że zaśniesz, zanim twój ból stanie się nie do zniesienia. Małe znieczulenie powinno załatwić sprawę. Cofnij się trochę, Henrietta. Dobra, stój! Daj ognia!
To nie fair! Tak bez ostrzeżenia.
Chcę być przytomny w czasie!
Zapraszam was wszystkie do zęba. Teraz włożymy ząb na swoje miejsce. Nikt się nawet nie domyśli. <laughs>
O. Hej, a gdzie oni się podzieli? O, od razu lepiej! Chyba ktoś mi chce pomóc stąd uciec. Dzięki, stary. Chciałbym zobaczyć minę Spajta, gdy spostrzeże, że książę go wykiwał.
Nie wiem, jak to zrobił, ale zabrał nam walizkę. Możesz być pewien, mały, że wkrótce odzyskam miecze. A wtedy przyjdzie czas na słodką zemstę. Zapłacisz mi za to, księciuniu, i to ja będę śmiał się ostatni. Ha! Jako wielki pan i władca. A, o, zimne napoje stawiają mnie na nogi. I daję słowo, znajdę cię, ty mały, wredny gamoniu!
Gdzie jest Uberangst?
Nie mam pojęcia. Trzeba odszukać księcia. Szybko!
Strzelista wieża.
Udało się! Uciekłem Spajtowi!
Mam nadzieję, że cię nie śledzili.
Zawiodę cię! <laughs> Wszystkie miecze wkrótce będą moje, a wasza wyprawa dobiegnie końca.
A wtedy ja skończę z tobą, Quest.
Do roboty!
Trole, warkokły, rozerwijcie ich na strzępy!
Ta bitwa jest zbyt ważna, by ją przegrać.
Ha, ha, ha! Nic z tego, o!
Osłaniam cię, Nestor!
Dzięki!
Nie ma za co!
Graer, gdzie jesteś?
Do dzieła, Anno!
O dobra ziemio, usłysz me wołanie, otwórz się proszę i zjedz drugie śniadanie!
Trollom chyba już podziękujemy.
Usmażę cię, Quest!
Musisz wiedzieć, że smażone potrawy nie są zdrowe.
Naciesz się swoim małym zwycięstwem, Quest, bo to twoje ostatnie.
Peleryna ci wyblakła. Dobranoc.
O!
Natychmiast przestać! Nie wiem, co tu się dzieje, Spite, ale ja nie mam żadnych mieczy!
Jeśli ty ich nie masz, to kto je ma?
A kogo brakuje?
Zdrada.
Wy głupcy! Chcieliście mnie podstępnie wykorzystać, ale nie zdawaliście sobie sprawy, że to ja wykorzystałam was! Moim pierwszym krokiem było genialne przebranie. To plus 8 lat studiów stomatologicznych w końcu się przydało. Gdy już znieczuliłam pacjenta i ochronę, reszta była łatwa jak zabranie dziecku lizaka. Plan był łatwy jak alfabet i przebiegły. Wszystkie 5 magicznych mieczy schowane w jednym zębie. Teraz wystarczy tylko poczekać na odpowiednią chwilę, złapać rozwydrzonego księcia i przejąć ząb!
Ta dwulicowa wiedźma ma mi natychmiast oddać magiczne miecze i zapłacić za swoją zuchwałość!
I co teraz, Quest?
Znajdziemy zdradę, zanim zrobi to Lord Spy.
Lepiej się pośpieszmy, za chwilę będzie burza! To było mocne!
Albert już jest. Lepiej się ruszmy.
O, mój ząb nadal boli! Ten dentysta to konował! Jak mam dowodzić misją z takim bólem? Quest, żądam jakiejś interwencji!
Jak sobie życzysz, Knypku.
Nie trudź się! Już przestań! O!
Już nie boli! Jestem zdrowy!
To nie czas na zabawę, Knypku. Co prawda nie wiemy, gdzie są miecze, ale mam przeczucie, że są gdzieś blisko.
Quest! Zaczekajcie!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Mateusz Narloch, Janusz Wituch, Jakub Szydłowski, Łukasz Lewandowski, Joanna Pach i inni.